Witam Was, dzień dobry. Zapraszam Was na kolejny odcinek, na kolejny cmentarz. A więc cmentarz wojskowy, a właściwie wojenny, numer 135 Zborowice. Zaprojektowany prawdopodobnie przez Antona Müllera, założony na planie prostokąta o powierzchni 290 m2. Pomnikiem centralnym na tym cmentarzu jest betonowy krzyż ustanowiony na kamiennym cokole. W mogiłach zbiorowych, w 6 mogiłach zbiorowych i 22 pojedynczych spoczywa 23 żołnierzy armii austro-węgierskiej, 49 żołnierzy armii pruskiej, czyli niemieckiej, 2 żołnierzy armii rosyjskiej. Po English speaking tu dochodzi, Deutsche Sprache i oczywiście pani Maje paruski i mapa. Tu jeszcze w Zborowicach się znajduje jeden oczywiście cmentarz, chyba 136, a więc wchodzimy. Tak wygląda, a więc za chwilę będziemy, nie jest duży. To tylko jedynie pokazuwa będzie, bo to też jest cmentarz parafialny de facto. Oczywiście był chyba remontowany. A więc trzeba będzie ustawić, pokazać, jak to wygląda. Tutaj też miałem stracony, więc tak, przepraszam, nagrywam go po raz drugi. Mam nadzieję, że to już będzie ostatni raz. A więc później pokażę. Kolejny jest prawie 3 km stąd, to trzeba będzie iść na drugą stronę wsi. Jedynie, jak się to mówi, tu już chyba byłem, ale dobra, jeszcze raz. To dużo nie ma. Z góry też oczywiście pojadę. Teraz tu są już napisy na tych bocznych tablicach. Tu też cmentarz parafialny dookoła ze wszystkich stron jest parafialny. W środku chyba parafialnego jest cmentarz wojskowy umieszczony. Takich cmentarzy jak ten jest bardzo wiele. Najbliższy mnie, tam gdzie mieszkam, to jest Męcina Wielka, chyba 82, 3, coś koło tego. Koło kościoła parafialnego też jest jeden parafialny, a drugi zwykły. A więc ten jest niewielki. To jeszcze Jeszcze parę grobów pokażę. Raczej okolice. Cmentarz tam też idzie. Cmentarz jest raczej wykoszony. To jest z powodu pewnie tylko, że jest parafialny też, to tak ja sądzę i dlatego robią oczywiście. I chyba ostatnia mogiła. Tu na tyle jest dobrze, że nie ma słońca. To tak wygląda. Dużo bardzo zniczy. Cmentarz parafialny tu jest położony. I oczywiście trzeba pokazać z góry. I na dole dookoła jest też. A więc jeszcze mi zostało trochę do ponagrywania tego, co straciłem, ale raczej powoli trzeba będzie to zrobić, żeby wyjść na zero. Pokazuję jeszcze to, jak wygląda. I wiele dróg jest tu wyjściowych na cmentarz parafialny, bo od cmentarza parafialnego jest droga na wojskowy. Czyli to jest chyba mniej więcej nie tylko zabytek, ale mniej więcej chyba też sądzę, że też jest i tutaj tak zwany stary cmentarz, nawet chyba może XIX wiek, nie wiem. Jakieś miejsce. Jedna z tych to się tu wychodzi. Tak wygląda. A więc okolica piękna, a więc tu się trzeba będzie pożegnać i dazo.